To będzie ten. Wi- widzieć.
Bana?
Zaraz mi powiesz, Saju.
A najlepiej co, Smero? No stream karta i drugi komputer, no nie?
Nie, nie, ja ci powiem, że jak do O B S-a dorzuciłem to za A M D, to mi zajebiście w Invictus chodzi, kurde.
<laughs> Nie masz w ogóle spadku.
Nic mi nie obciąża ten F P S-ów. Mogę sześćdziesiąt F P S-ów, dziesięć osiemdziesiąt p i jest zajebiście.
Czy no jak teraz, jak teraz wdupisz, jak teraz wdupisz dziewięć tysięcy bitrate'u, to się faktycznie opłaca.
A weź pobiegaj.
No i już, kurde, nie ma już? Nie działa jeszcze? Działa już.
No działa, oglądam cały czas.
No, ale teraz dałem w Invictusa.
Też.
No bo czekaj, aż zatrzymam, zatrzymam pobieranie.
Ej, kurwa, ale jak to wygląda? No nie, no.
Zajebiście wygląda.
No kurwa, Hatsu.
No, na tysiąc osiemdziesiąt p jakbyś ten.
Pierdolę, bez, bez niczego, kurwa, idziemy zaraz Hawana, zobaczymy w czasie akcji, jak się będzie działo.
Jakbyś oglądał filmik na YouTubie, nie?
No wygląda to, a jak, daj, jaki dałeś bitrate?
dziewięć tysięcy.
No ale wiesz, że kurwa, jak, no, no kto ma sobie internet tutaj?
No!
No Maxio powinien mieć problemy z oglądaniem tego.
Nie wiem, nie?
No ja mam jedenaście mega.
Ale wiesz, on może se, Maksiu, może se jakość zmniejszyć, no wiesz, YouTube pozwala.
Ale mam tysiąc osiemdziesiąt p i mi nie tnie. A na YouTubie mi...
Mi tak samo.
Nie no, wygląda kozacko, nie?
A na YouTubie mi zawsze cięło.
Wygląda kozacko. No ale wiesz, oni, oni dali teraz maksymalne serwery, wiesz, żeby na początku, nie?
Poczekajcie, to ja... No ja wiem, ale, ale Hatsu, wystarczy, że oni zrobią jedną opcję, czego nie daje ten, Twitch.
Aksu?
Płatne serwery, że możesz połączyć...
Weź nie startuj.
Nie startuję, poszedłem sobie na Eevee, na kosie.
Nie no,
Daj.
Właśnie, jak taka akcja będzie, zobaczymy.
kla, kla, klatki są, klatki są, ale, ale są mniej więcej takie podobne do tego, co jest na dwa cztery.
Weź napisz kropkę na czacie i zobaczymy, jakie będzie opóźnienie.
Czekaj, no to właśnie się przelogowuję na inną postać. To już jest tak.
Aha.
Koło dziesięć do piętnastu sekund z opóźnienia. W zależności...
Nie, bo ja chcę zobaczyć, ile ja mam opóźnienia, bo na Twitch...
Kropka, piszę w tym momencie teraz, napisałem.
A nie, to ja widzę dopiero logowanie się.
Też.
No to a ja już ten.
Pół minuty opóźnienia jest.
Ale dałem dla testu tysiąc osiemdziesiąt.
Nawet więcej.
Jeszcze ani razu mnie nie zacięło, nie miałem żadnej pikselozy, nic.
No, jakieś czterdzieści pięćdziesiąt sekund.
Nie, co ty sobie, co ty Maxiu pierdolisz, bo nawet nie policzyłeś czasu.
A ile?
No max dwadzieścia
Ty liczyłeś?
Powiedział co wie, powiedział co wie.
sekund. Nie no, wczoraj, na, wczoraj u Shiniego sprawdzaliśmy i było, i to działa dziwnie, jeszcze nie, nie doszedłem do tego, jak to działa, ale niektórzy mieli piętnaście, niektórzy jedenaście i to się, i to,
Ale pamiętasz to, co dziś mnie z Rawem rozwaliło, że Raf do mnie na Twitchu miał zero opóźnienia, kurwa, bo on ma też z U P C.
i słuchaj, aha, no to, ale to z tego, że ma z U P C, nie ma znaczenia.
I to ci powiem, Raf, nie mam zielonego pojęcia w momencie na Twitchu, ja tylko mówię o Twitchu. W momencie wbijania piętnastki Raf wiedział, że ja mam piętnastkę, ale się nie cieszył. Bo on idealnie w tym samym momencie mówił idzie, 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 a wszyscy kurwa czekali jeszcze.
Trollował, trollował.
Nie trollował, bo on widział. Po prostu potem się go pytałem, Raf, czy widziałeś? On mówi, że tak, kurwa, tylko te, ten, kurwa, chyba inni mieli opóźnienie, on nie miał, no.
To jest niemożliwe, przecież to przez serwery przychodzi.
To jest nierealne wręcz.
Nie wiem, ale może to tak akurat nie...
Opóźnienie musi być już samej, samo z siebie, to hitbox nawet ma jedną, jedną sekundę opóźnienia.
No tak, ale wiesz, mi chodzi, że miał dużo mniejsze, mniejsze czas opóźnienia niż inni, dobra.
Zobaczymy, jak Hawan będzie się prezentował. W ogóle jak to się prezentuje już, no zajebiście chyba X czy co? Nie no kurwa, jak to wygląda, zajebiście, wszystko można przeczytać, no. Aż można...
Mnie jeszcze ani razu nie zacięło.
Mi też nie.
Aż można...
A na Twitchu co chwilę.
Ale, ale są takie, widać, że trochę się rozmazuje.
Taka jakby pikseloza czasem jest.
Ta. No ale to się nie ma co dziwić, no taki bitrate to... No też jest za mało, bo w sumie...
Jakbyś puścił to w H dwa sześć cztery, to byś miał krystaliczny obraz w tym momencie.
Mówisz?
Oczywiście, że tak. No kurna, trzy razy trzy tysiące, stary, masz wszystko idealnie. Pójdź sobie dla...
No czekaj. Dobra, odpaliłem. Idealnie pasek z, z Vindictusa pokrył mi się z paskiem, kurwa, tego. Z YouTube'a. Mówisz, że ten X dwa sześć cztery będzie lepszy?
Oczywiście, że tak. dwa sześć cztery z samego z siebie jest lepszy. Od, no ma najlepszą jakość, no.
Cześć.
Siema.
No.
Siema?
Co robicie?
A no to zobacz, no zaraz zobaczymy, jak będę się ruszał.
Tylko nie wiem, czy X dwa sześć cztery przypadkiem nie będzie lagować przy tym bitrate.
Nie, takie same rzeczy się dzieją, ta pikseloza jest.
Laguje mi strasznie.
No mnie tak samo.
No. No może, ale to... to...
A weź się może na czasie nie zmieniaj. Pograj chwilę.
Nie no, ładnie wygląda, wszystkie krawędzi widać.
Cza-, czas odświeżania klatek jest dużo, dużo szybszy.
No to co mam z... na practice to tam w dupie mam. Zresztą ugram, bo to sam jestem, nie w osiem osób na dungeonie, to jest druga sprawa.
Ten strumień jest offline.
Już zaraz będzie online. A ja już na bossa wszedłem.
Nie no, w sumie tysiąc osiemdziesiąt, to trzeba pamiętać, że to jest sześćdziesiąt klatek, więc tutaj myślę, że dwanaście tysięcy bitrate'u powinno iść w to tak około.
Ale... Jaki masz ten e, Smeru upload?
Chociaż nie wiem, dziewięć tysięcy powinno być na spokojnie, kurwa, żeby to wyglądało dobrze. Ale nie zapominaj, że to jest Vindictus, nie? To jest Vindictus.
A ile trzeba mieć uploadów, żeby normalnie streamować?
Około czterech.
Zależy, jak to wygląda.
Na przykład...
Jak to wygląda?
No najgorzej.
Nie.
To jest, to jest X dwa sześć cztery?
Tak.
No to ja bym chciał zobaczyć, jak to wygląda w N W K-u, bo to wygląda źle.
Ja ci mogę pokazać, jak w tym małym dekowskim wygląda. Bo N W K nie mogę od tym drugim.
Znaczy, znaczy no pikselozy nie ma długiej, ale jest mimo wszystko. No to pewnie Vindictus, bo to strasznie ten gama kolorystyczna.
Jakbym chciał na przykład streamować na siedemset dwadzieścia.
No.
To jest mniej, mniejszy ten.
To jaki net trzeba mieć?
Znaczy tak.
Ale jaki net mniej więcej?
Ja ci powiem, ja ci powiem, jakie są wymagania są do Twitcha. Twitch wymaga trzy i pół tysiąca maksymalnie dla niepartnerowskich streamerów i siedemset dwadzieścia p w sześćdziesięciu klatkach to jest właśnie trzy i pół tysiąca bitrate'u, czyli trzy i pół megabita. Czyli musisz mieć około cztery i pół, żeby normalnie streamować i jednocześnie grać i tak dalej i nie martw się to, że ci zaraz coś zlaguje. O, cztery mogą być. No to tak wiesz, na granicy.
A lipa, bo ja mam tylko trzy.
O, no już widzicie to?
Nie jeszcze.
Są ludzie, co puszczają streamy w dwa i pół tysiąca, ale nie wiem, czy one wyglądają tak dobrze. Możesz
A to też H D?
Ale w ogóle mi się wydaje, że jakość na, na tym YouTube'owym jest jakoś obrazu denna.
spróbować, nic się nie stanie.
Nie wiem, w porównaniu z...
Kurwa, widzicie, że tak ciężko.
Nie, to Vindictus.
Ale to nie jest to, że Vindictus chyba. Nie wiem.
Nie, stary, przecież to, gra ma znaczenie, bo chodzi o...
Dobra, a weź Smero, a weź Smero, włącz sobie, nie wiem, C S przykładowo i
Y...
T S jest słabą grą pod tym względem, bo tam się mało dzieje.
weź ten.
Tutaj kurwa cały czas kurwa kolory, kurwa dym, takie pierdy, że jest za dużo tego. Tak samo w A P B jest trochę szybsza akcja i tam też kurwa ciężko było dobrą jakość kurwa, to jak wrzucałeś na YouTube'a.
Nie wiem, jak to wytrzebuje, mam naprawdę nie mam.
Nie, dobra, Smero, tutaj, tutaj już bitrate sprawy nie załatwi, mi się wydaje, i tutaj jedyną opcją to jest jeszcze po prostu przerabianie przez procesor, musiałbyś ustawić większe. To jest chyba jedyna możliwa opcja, mi się wydaje.
Ale to ja tak mam na, na karcie graficznej, to jak ja to zobaczę? W ustawianych kartach.
Masz, na, na grafice masz, na pewno masz możliwość wyboru jakiegoś tam profilu. I przynajmniej w N V Q jest jakiś profil, tak? I im lepsza karta graficzna, tym więcej profili masz.
A nie, a nie, a nie jakieś ustawienia jeszcze w tym?
Na, na, a na X dwa sześć cztery masz y, możliwość ustawienia tego, jak bardzo procesor ten kompresuje.
Daję...
Czy zazwyczaj nikt nie, nikt nie ustawiał już więcej niż fast.
Tak, bo to, ale to tego nie ma tam? Do ustawienia tego.
Jest w O B S, ale to zależy od profilu. Na przykład na N V Q nie jesteś w stanie ustawić kompresowania przez procesor, nie? To mówię wszystko o O B S-ie. Tylko o O B S-ie.
Gdzie będzie chowana? Będziesz celowo z godzinę?
Nie, dwadzieścia minut. Nie, więcej może trochę.
Nie no, przy takiej, przy takiej zadymie to jest różnica, różnica jest niewielka między tym a tym, mi się wydaje.
A, bo...
Oczywiście, no ten, ten stream jest gorszy, no nie? Bo teraz jesteś na tym, na A M D, tak?
Tak.
No to, no jest troszeczkę gorszy, bym powiedział.
No tak, ale dla mnie jest sto razy lepszy.
Ale to, ale to nie tak, że nic nie widzisz, nie? To, to nie jest tak, że nic nie widzisz czy coś, tylko po prostu jest większa pikseloza
No tak, ale wiesz, dla mnie jest sto razy lepszy.
w tle. O, przeciął mi.
Mi też.
A nie.
No a druga sprawa jest taka, że streamowanie przy, przy takim bitrate to jest, to, to nie wypali nigdy, bo po prostu w Polsce nie ma takiego internetu.
Dlatego jaki... W takim sensie. Każdy ma mniej więcej takie oglądanie.
No jeżeli ja, jeżeli, tak, gówno, jeżeli ja bym sobie, ja bym, jeżeli ja bym odpalił to w Poznaniu, to bym mi zacinał. Bo ja w Poznaniu mam dziesięć megabitów.
No tak, ale to sobie możesz wybrać siedemset dwadzieścia p jakoś.
No ja chcę oglądać...
Ale słuchaj, Hasu, mi nie przycina, mam tysiąc osiemdziesiąt p i mam internet jedenaście mega, więc to jeden mega więcej.
Ja mam dwanaście mega.
Może, może hasło YouTube jeszcze w locie sam kompresuje.
Nie wiem, no ja mam sto pięćdziesiąt mega, też nie przycina.
Nie, nie, to jest niemożliwe.
Mi? Nie.
Ja mówię, że no, mam jedenaście na jedenaście na jeden i nie przycina Full H D.
No to poczekamy na... Nie no, to teraz to naprawdę nie ma co o tym mówić, nie, bo...
Teraz tak, no serwery są na pewno zajebiste. O kurwa, ale zginąłem. Serwery są na pewno zajebiste są, kurwa.
To tak, to tak samo jak się bierze w serwer w serwerowni dla testu, nie? Ja bym chciał za dwa, na dwa tygodnie zobaczyć, jak serwer funkcjonuje. Oczywiście, że dadzą ci takie kurwa gówno wielkie, że nic się z tym nie zrobi, nie?
Tak. Ale nie, tutaj jest jedna rzecz yy, na korzyść YouTube'a, że on ma serwery YouTube'owe po całej Europie rozrzucone. Twitch ma jakby nie patrzeć mniej tych serwerów.
Ja wiem, Twitcha też nie zgasisz.
Nie, ja nie mówię, ale wiesz, ma mniej serwerów, yy, a te mają bliższy dystans. On widzi, że o, yy, Smerec yy, na razie z Polski, no to my go wrzucimy na serwer tam, kurwa, w Niemczech czy w Czechach, kurwa, a nie będzie na serwerach występował w innych krajach, kurwa, bo on ma mało widzów, nie jest idealnie, kurwa, i będzie na jednym serwerze publicznym, kurwa, jak będzie miał więcej widzów, to go wrzuci na inny serwer.
Ale jednak jest duże opóźnienie, co najmniej dwadzieścia sekund mam opóźnienia.
No ale to po co ci to przeszkadza, to rzadko będzie.
Nie, bo jak ty powiedziałeś ten, że zginąłeś głupio, no, no to wtedy obserwowałem czas na windy.
No.
Ile sekund minęło.
Ja ci mogę, kurwa, jedynkę napisałem w tym.
A teraz odświeżaj stream, bo wczoraj ktoś mówił, że jak odświeżają stream co chwilę, to się zmniej, zmniejsza ten lag. Nie wiem dlaczego tak jest i czy tak jest.
Ale druga jest taka sprawa, że możecie przewijać tego streama.
Wiem, wiem. Dałem zawsze na końcu.
A, faktycznie można przewijać.
Teraz się kamienie pojawiły.
No i to jest tak, że oni to starali zrobić. Na pewno postarali się zrobić, że kurwa zajebiście ci chodzi i ci kurwa, ale...
Dopiero to za jedynkę zobaczyłem.
Tak samo.
I teraz jeszcze jedno pytanie. Jak działa zmiana jakości w ogóle? W jaki sposób? Na przykład czy czterysta osiemdziesiąt. Aha, bitrate też widzę się chyba zmienia.
O, przycięło.
Ale na,
Powiesz Maxie, bo zmiana jak... Kurde.
ale poniżej H D to źle wygląda. Na czterysta osiemdziesiąt.
Znaczy, kurwa, czterysta osiemdziesiąt
Wiadomo, że źle wygląda.
No to ale typowe filmy na YouTube, no to dobrze
Wiadomo, wiadomo.
Ale typowe filmy na YouTubie, kurde, to są typowe filmy nagrywane na żywo, tu nawet tyle akcji.
potrafią wyglądać na... Nie.
Nie, no to przede wszystkim to już jest kompresja ta zrobiona podwójna nawet i przez ciebie i przez, przez YouTube'a, nie?
No właśnie,
A tutaj jest na żywo, raw leci, więc tutaj jest o, no, więcej klatek w ogóle.
no i sześćdziesiąt klatek, no a nie...
Tak, tak.
No to wyłączyłem streamem, bo słaba ta ili.
No, jakiś noob w ogóle.
To jest fakt, kurwa.
Dobra, a teraz jeszcze, Hatsu, może coś w O B S-ie mogę ustawić. W kodowaniu.
Jo, taki, taki, taki masz tam w O B S-ie w prawym górnym rogu masz taki krzyżyk, jak tam wciśniesz, to są super opcje.
Próbuj, próbuj.
Hmm.
<laughs>
Eee, bo ty tam ustawiałeś...
Jak, jak, jak Alt F cztery wciśniesz, to ten, to samo.
A, ten, ale ten chyba... Ale ten preset y, X dwa sześć cztery to chyba nie będzie miał wpływu na kodek tego, prawda? Co ja tu, y, że dałeś very fast, profil encodera main, odstęp między klatkami kluczowymi, to chyba nie będzie miało wpływu.
No to ci mówię właśnie, jak dasz fast, czyli jeszcze niżej, to procesor będzie się bardziej pastwił nad tym.
Aha, jest, czekaj, ale jest, ale, ale wszedłem i do, mi doszła opcja A M D V C E encoder. Ja tu mam jakieś parametry z góry ustawione, których nie ruszałem. Bo to
Tak, to brałeś zwykłego O B S-a czy multiplatform?
e, nie wiem. Nie wiem, jakiś O B zero sześć pięć trzy B.
Aha.
Patrzę się, bo tu patrzę się, Hatsu, czy tu gdzieś nie ma. Use, balance, quality. A, jest, widzisz, Hatsu, jest. Jeżeli ja włączę, teraz są speed ustawienia.
Stary, nie widzę, no, nie widzę tego.
A, no nie, to są opcje specjalnie dla
Już większego testera nie będzie.
No, no nie, bo ta gra nie używa w ogóle, zacznijmy od tego, karty graficznej, więc.
I tak, tak, wiem.
Zaraz Virtus Pro gra.
Ale no mnie denerwuje, że nie ma, nie ma z twojego profilu przejścia na live'a, to jest... Ja na przykład wczoraj niego widziałem u niego na kanale, a tutaj... A tu nie. Nie rozumiem, coś, co, co tu chodzi.
Dobra, a teraz sprawdź, Hatsu, jak...
O, jest! Y, transmisja na żywo, kurna.
Widzisz, kurwa.
Pojawiło się teraz. No i super.
Ale teraz niech ktoś mi, niech ktoś mi powie teraz, jaka jakość.
Nie, nie ślepy, po prostu Wcześniej faktycznie streamowałeś na innym koncie. Teraz jest normalnie ten channel YouTube'owy.
A. Ta, ta, no wcześniej miałem tym, no C plus, tak jak powiedziałeś. Powiedz mi lepiej teraz
Tak, tak, tak. Co nie?
zmieniłem na quality.
Kurna, muszę znowu... No i tego P D ja nigdy nie ściągnę.
Kurwa, no bo to, to po prostu Saju powiedział, że Saju jaka jakość jest. Bo Saju to nie
No,
Co?
wiem, okej.
Sajo mów.
Czekaj, włączę streama.
Wiecie co? Wiecie, kto dzisiaj gra w Pinguinie za Screama?
No. Scream?
Forest. Z Nipu.
Serio?
Potem szukam?
Forest.
Czyżby jakiś...
Nie był wcześniej?
Quality. Ale to był dla procesora A M D.
Nie, jaki był na początku?
Eee, speed. Teraz dałem balans. No i teraz sprawdźcie, czy działa. Zobaczyć,
Przecina. Ale jest lepiej. Troszeczkę lepiej.
A to zawsze inaczej.
Mnie tam nic nie przycina.
To może
Nie, pewien przypadek. Pewien przypadek.
to lepsze dużo jakoś?
Znaczy wydaje mi się tak, jakby chyba więcej F P S-ów było.
Nie, nie, aż ta...
Też może mi się tylko wydaje.
Aż...
Ale się tak obraz załaduje.
Aż tak lepsza nie jest.
Nie wiem, czemu mi nie pozwoliło na tamte quality.
No to, to wiesz, Nora, tutaj wybrałeś taką lokację, gdzie ciężko ocenić zmiany, bo przez te piaski to jest cały czas rozpieprzone wszystko.
No właśnie o to chodzi, że ma być jakaś
Że to co lata dookoła, nie? Nie no, jest okej, jak dla mnie.
quality odpalić. Nie odciążone. To by było to
No, jak ktoś...
Wiesz, no patrz, kurwa, nie, ja muszę streamować, bo Paydaya będzie trzeba streamować.
Już, no, lepiej kup drugi komputer od razu.
Dlatego.
Ty, faktycznie, przecież żona może... Przecież... Co ona tam gra zazwyczaj?
Zwykle kurwa w Facebooku. Czasami też.
No to kurno, odpalasz w tle streaming i leci. Od, możesz sobie kupić taki fajny programik, on kosztuje chyba z dziesięć, dziesięć dolarów.
Ale...
Kurna, zapomniałem jak się nazywa, ale możesz synchronizować dwa komputery i wtedy po prostu e, widzisz ekran drugiego komputera i możesz użyć swojej klawiatury do niego. I nawet nie musisz przechodzić między, wiesz, drugiego kompa, nie?
Dobra, ale
TeamViewer.
Nie, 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 to było.
ale Kurwa, czy nie?
To jest, wiesz, to jest na lana, nie?
Czekaj, odświeżę to.
Podłączasz się lanowsko do drugiego kompa i widzisz wszystko na nim, jakbyś miał po prostu drugi monitor.
Aha.
No tę kartę sieciową przecież można podłączyć, znaczy ten kablem sieciowym R J V czterdzieści pięć można podłączyć dwa kompy.
No działaj.
Dobra.
Jeżeli taki program powstał, znaczy, że nie.
Nie no, można przecież kablem, kablem przyciągnąć i podłączyć dwa kompy i widzieć co tam jest na drugim.
Zatrzymał się.
Ale to wiesz, po prostu jakby, jakby tamten komputer jest przedłużeniem tego, rozumiesz, o co mi chodzi? Nie, że widzisz, co jest tam, tylko że
Aha, czaję.